Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie, tak jak widać, gra The Seven Deadly Sins Grand Cross. Na początek jednak chciałbym przypomnieć, że gra jeszcze nie wyszła oficjalnie, czyli nie jest dostępna m.in. dla nas w Europie. To, co teraz widzicie, jest z wersji japońskiej, także oficjalna premiera to 3 marca i wtedy zacznę nagrywać grę na pewno często, na poważnie i tak dalej, i tak dalej. No ale pomyślałem sobie, że skoro gra jest dostępna w Azji, no to mógłbym wam ją oczywiście trochę pokazać, prawda? Czyli tak, przede wszystkim przed oficjalną premierą ukażą się, myślę, 2-3 filmy właśnie z takiej wersji japońskiej. W tym pierwszym pokażę wam po prostu, jak gra wygląda, może jakąś walkę, jakie są opcje w tej grze. Na drugim filmie zajmiemy się summonami, postaciami. No a trzeci być może będzie taki podsumowujący przed premierą właśnie. Też dużo wiem już o tej grze, głównie od innych youtuberów, no i sam zacząłem też trochę grać. Także na pewno po starcie gry sporo wskazówek będę wam mógł dać, żebyście mieli lepszy start, żeby wam się przyjemniej grało, to znaczy po jakie postacie resetować konto i tak dalej, no bo mimo wszystko jest to gra oczywiście gacha. Także co? To jest nasze, że tak powiem, centrum dowodzenia, czyli tak zwane lobby. No i co można stwierdzić? Że graficznie ta gra przebija jakąkolwiek inną grę gacha. Porównajcie sobie ją chociażby do Summoners War. No po prostu graficznie nie ma porównania, prawda? Także mamy tutaj znane postacie. Oczywiście gra jest oparta na anime. Mamy tutaj oczywiście Hawka. Także możemy sobie tutaj, nie wiem, z nim porozmawiać chociażby. Przede wszystkim nagrywam z emulatora. Będę więcej grał zdecydowanie na telefonie, bo tam jest wygodniej. No ale co innego, jeżeli chodzi o nagrywanie. Nagrywając zdecydowanie lepiej mi jest na emulatorze. Także co? Zaczniemy sobie może od postaci. Jakie są opcje ulepszania postaci? Czy są kosmetyczne zmiany? Jakie są w ogóle postacie? To miało być w drugiej części i tym zajmiemy się właśnie w drugiej części bardziej. Teraz tylko przeglądniemy sobie, jakie są postacie na wersji japońskiej. Także widzicie tutaj Estarosę chociażby. Estarosy na przykład na start nie będzie. Te tutaj postacie powinny być. Czyli jest, no na wersji japońskiej jest już trochę postaci, no bo gra ma prawie rok. Niestety muszę was zasmucić, po wyjściu gry nie będzie tego tutaj oto pana Escanora, który jest obecnie w dwóch wariantach. To jest chyba siła, inteligencja i zwinność. Dwie są wersje Escanora obecnie. Tutaj się to nazywa, nie mówimy na przykład zwinny Escanor i tak dalej, tylko tu się przyjęło tak, że się mówi na przykład Red Escanor, Green Escanor, czyli wiecie, czerwony, zielony i tak dalej. No i tak prawdopodobnie ja też będę mówił, fajnie jakby się to tak przyjęło w Polsce, a nie tam jakieś, wiecie, Strange i tak dalej, po co to komu, jak można łatwo powiedzieć. Także jest dużo postaci, no ale my się zajmiemy i tym, jakie mamy opcje ulepszania postaci. Także to jest Estarossa. Przede wszystkim możemy ulepszać mu za pomocą takich eliksirków, których obecnie nie mam, poziom. Maksymalny poziom w grze to 80. Na starcie po wyjściu gry globalnie będzie to, jeżeli się nie mylę, 60 albo 65. Później z czasem oczywiście będzie ten poziom zwiększany do 80. Także to jest taka podstawowa rzecz. Tutaj mamy statystyki podstawowe, ich jest dużo więcej, z tym, że tak jak widać gra jest obecnie w krzaczkach, czyli w języku japońskim. Coś tam powiedzmy, że z japońskiego umiem, ale zdecydowanie nie krzaczków, tylko raczej takiego, wiecie, języka. Mamy też system jakby przyjaźni z postaciami, dzięki czemu możemy odblokowywać chociażby walutę premium, czyli te diamenciki, różne tam takie emotki i przede wszystkim, co jest ważne, możemy odblokowywać kosmetyczne zmiany, czyli na przykład w tym przypadku włosy. Różne postacie mają różne rzeczy, na przykład, nie wiem, hełm, zbroję i tak dalej, i tak dalej. Taki Estarossa też ma oczywiście zbroję, broń, no i powiedzmy, że nazwijmy to głowę, czyli w tym przypadku włosy, ale może to być na przykład właśnie kaptur i tak dalej, i tak dalej. Czyli te ubranka dają nam statystyki, ale one są bardzo łatwe do zdobycia, między innymi właśnie przez wbijanie przyjaźni z postaciami, chociażby za wstępną rejestrację i z różnych innych rzeczy. Drugą opcją jest oczywiście podnoszenie poziomu, czyli tutaj jak widać jest UR znany z innych gier. Na początku jest RK, potem jest SRK, SSRK. To jest najlepsza postać, którą możemy dostać z summonów. Następnie ulepszamy na UR, później przebijamy poziom na 65 i tak aż do 80. To jest tak naprawdę bardzo łatwe do zrobienia, wystarczy farmić jeden dungeon i tyle. Postacie posiadają zawsze trzy skille, dwie aktywne, trzy aktywne, bo w sumie te dwie są podstawowe oraz umiejętność tak zwaną, wiadomo, ostateczną. U Estarossy jest to Blackout, umiejętność znana chociażby z walki z Eskanorem podczas inwazji 10 przykazań. To już tak raczej ciekawostka dla fanów tejże serii. Mamy oczywiście odblokowywanie gwiazdek, czyli tak zwany Awakening, czyli obudzenie postaci. I takie budzenie daje nam oczywiście różne tutaj statystyki. 1800 HP, łącznie możemy sobie zobaczyć i przy okazji zakupić, no ale mniejsza o to. Tutaj pokażę nam po maksymalnym ulepszeniu taki Estarossa bez ekwipunku będzie miał 46 oczywiście tysięcy życia. Także idziemy dalej. Oczywiście nie zagłębiam się w to wszystko na razie jakoś bardziej, no bo jest w jakim języku jest. Oczywiście po wyjściu gry wszystkie poradniki będę robił na bieżąco. Tutaj mamy po prostu ulepszenie zdolności, czyli kopię postaci możemy wykorzystać do podnoszenia siły zdolności ostatecznych danej postaci, czyli w tym przypadku na przykład Blackout za złoto, więc jest to tanie. Otrzymujemy kopię Estarossy, ulepszamy, no i tyle. Przedostatnia opcja to oczywiście tak zwany system ekwipunku, run, czy jak kto woli. Tutaj mamy akurat znaczki, więc łatwo zrozumieć, co dodaje. Tutaj nie trzeba znać japońskiego. I mamy różny ekwipunek też od R-ki do SSR-ki, a z tego co wiem, później też można mieć ekwipunek UR, czyli ten najlepszy. No i takie seciki, tak jak widać, dają nam tutaj różne rzeczy, na przykład ten daje 20% ataku. Ten, jeżeli się nie mylę, jest od ataku krytycznego, od obrażeń ataku krytycznego, czyli 30%. Tutaj mogę się akurat mylić, więc wiecie. Gra jeszcze nie wyszła oficjalnie, więc mam wybaczone, to jest taki pierwszy wgląd. No i ostatnia rzecz to są właśnie te zmiany kosmetyczne, czyli tak wygląda podstawowy Estarossa, Red Estarossa, czyli ten niestety słabszy, bo ten zielony jest dużo lepszy. Tak wygląda podblokowanie na UR. Dostałem kompletnie za darmo ten kostium, który daje mi, jak widać, statystyki. Tutaj mamy jakiegoś następnego Estarossę. Tutaj jest chociażby ten znany również z walki z Eskanorem. To nie wiem, co to jest w sumie, nie przypominam sobie, żeby w anime tak wyglądał. Tak samo tutaj, no ale musieli dodać, wiadomo, coś od siebie. Także tych ubranek, że tak powiem, jest sporo, ale wszystkie praktycznie można odblokować w jakiś fajny sposób. Tutaj mamy mieczyki. No i tutaj w tym przypadku mamy oczywiście włosy bądź hełm, na przykład ten w ogóle wygląda jak jakiś dziadu, <laughs> ale mniejsza o to. Dobra, także cofniemy się. I tak oczywiście każda postać, dosłownie każda postać w grze tak ma. Czyli na tym filmie, co ja bym chciał wam jeszcze pokazać? Summony, tak jak mówię, zajmiemy się nimi później. Może pokażę wam sklep, jak on bardzo pożyteczny jest i przyjazny. Praktycznie wszystko, co dostajemy w tej grze, jest przydatne. Za każdą kopię SSR-ki, którą dostaniemy, to otrzymujemy tak zwaną monetkę coina. Coiny możemy wymieniać na postacie, w tym pierwszym sklepie przynajmniej, SSR coiny. Oczywiście powiem wam, na co wymieniać po starcie gry globalnie, ale już teraz mogę wam pokazać, że nie jest to Escanor, chociaż jego też wymieniamy, jest bardzo dobry. Pierwszą, najlepszą, w ogóle najlepszą postacią w grze jest ten tutaj czerwony Goter, on jest używany wszędzie, praktycznie wszędzie możecie go użyć, on jest po prostu najlepszą postacią dosłownie w tej grze, ponieważ podnosi rangę zdolności, dzięki czemu postacie zadają więcej obrażeń, ale tym zajmiemy się kiedy indziej.
Drugim sklepem, czyli Coiny SR, możemy wymieniać też na różne rzeczy. Najlepiej je wymieniać. Jeżeli już chcecie postać, no to tego Hausera lub te tutaj kuleczki najlepiej. Czyli widzicie, jak ja tutaj sobie wymienię, powiedzmy, dostaję takie kuleczki. One są akurat do farmienia dungeona specjalnego. Z niego możemy dostać różne rzeczy. I to jest najlepsze, bo za erki, czyli te najgorsze postacie, które lecą na praktycznie co chwilę, na każdego multisummona wypada nam ich kilka, wiadomo, to jest najgorsza postać. Dostajemy takiego R-coina i uwaga, R-coina możemy jednego R-coina, dosłownie patrzcie, jeden R-coin, no dajmy dwa powiedzmy, wymieniamy na dwie takie buteleczki. To jest butelka z energią, która odnawia nam full staminę, full, kompletnie całą staminę otrzymujemy. Maksymalna stamina to 99, na starcie gry może być mniejsza, no bo poziom też będzie mniejszy. Czyli dostajemy dosłownie pełno takich słabych postaci. I zobaczcie, wymieniamy sobie na potkę. Dzięki temu możemy farmić praktycznie w dzień pierwszy, prawie w nieskończoność. Jeżeli ktoś ma dużo czasu, to sobie farmi, szybciej zdobędzie pewne rzeczy. Także gra jest bardzo, ale to bardzo przyjazna dla graczy darmowych. Tak samo friendship pointy za używanie postaci od znajomych, bądź po prostu losowych osób. Otrzymujemy też właśnie serduszka w tym przypadku, bo są walentynki, jest event. Otrzymujemy właśnie serduszka, które również możemy wymieniać na potionki. No i to jest po prostu genialny system według mnie. Tutaj mamy nieskończoność, tam mamy jednak trochę limit. Także jeżeli chodzi o to, czy gra jest przyjazna dla graczy free to play, no to od razu mogę powiedzieć, że jest bardzo przyjazna. Mamy też oczywiście bardzo dużo osiągnięć, praktycznie co chwilę za ukończenie każdego rozdziału dostajemy 30 gemów, czyli diamentów. 30 diamentów to jest jeden multisummon i dostajemy tego dosłownie od groma. Zobaczcie, tutaj są jakieś zadania dodatkowe, tutaj są poboczne, również waluta premium pełno. Osiągnięć w grze jest dosłownie 1000. Ja dopiero ukończyłem małą ilość. Praktycznie z tych osiągnięć dostajemy energię, złoto, też diamenty i za przekroczenie pewnego progu dostajemy również diamenty. Na początku jest to 10, później 15, 20 i to się zwiększa z czasem. Na koniec tego filmu pokażę Wam oczywiście jakąś walkę, jak wygląda świat, bo walka jest na pewno najbardziej interesująca. Z miastami możemy wbijać serduszka, dzięki czemu odblokowujemy różne przydatne rzeczy. Może pokażę Wam, jak wygląda miasto. Myślę, że to by było ciekawe jeszcze przed tą walką.
Jeżeli chcecie bardzo, na przykład to też mógłbym zrobić film kompletnie tylko i wyłącznie z walk, czy to z bossami, czy tak dalej. No, domyślam się, że przed premierą gra nie będzie miała takiego zainteresowania i ten film nie zrobi dużo wyświetleń, ale po premierze zobaczycie, że ta gra wystrzeli. Jest już prawie 2 miliony wstępnych rejestracji, co jest naprawdę ogromną ilością. Także możemy swobodnie poruszać się po miasteczku, co jest sporą nowością jak na grę gacha. I takie nagrody, jak na przykład te tutaj beczuszki, odnawiają nam się praktycznie codziennie. Takich miast jest dosłownie chyba z 10, jak nie 20 w grze. Trudno mi powiedzieć ile, bo wszystkich po prostu nie odkryłem. W takich miastach też mamy dużo zadań pobocznych, przeróżnych, pełno nagród. Tutaj jest chyba jakaś lepsza beczka, ale nie chcę wam przedłużać filmu, chcę wam pokazać walkę, nie? Także przenosimy się już do walki. Zastanawiam się, co pokazać najlepiej. Może jakiegoś bosika bym wam pokazał? Jak widać, masa rzeczy jest do roboty. W PvP nie będę się na razie bawił. To jest dosyć długie. Poza tym jeszcze nie bardzo ogarniam grę, jeżeli chodzi o PvP. Także pokażę wam tego Gilthandera. Jeżeli uda mi się dorwać Escanora, to wam oczywiście go pokażę. Chwila, chwila. Nie to. Także tutaj są postacie od znajomych. Ja oczywiście Escanora nie posiadam. I tutaj niestety nie ma Escanora. Także może wyjdę i przy innym bossie będę mógł go pożyczyć. Może tutaj. Nie pamiętam, jak ten boss się nazywał. I tutaj również nie ma Escanora. No masakra, dobra. To weźmy Meliodasa. Ale generalnie Escanor ma jeden z najlepszych animacji. Ma chociaż tą sławną zdolność ostateczną, znaną chociażby z walki z Galandem. Jak uciekł i złamał swoje przykazanie. To też taki smaczek dla fanów oczywiście serii. Także zrobimy sobie tą walkę i myślę, że na ten film to zdecydowanie wystarczy. Przede wszystkim gra w ogóle wygląda jak na PlayStation 4. PlayStation 4, jeżeli oczywiście zwracacie uwagę na grafikę i takie rzeczy. Generalnie ten Meliodas tutaj, czyli Blue Demon Meliodas, czyli niebieski demon Meliodas na nasze, jest również jedną z najlepszych postaci w grze. Czyli w grze mamy system jakby kart. Mamy trzy postacie uczestniczące w walce oraz jedną dodatkową, którą możemy wypuścić na pole, gdy jedna z tych obecnych zginie. Karty można łączyć, jak widać one mają gwiazdki. Gdy połączę chociażby te dwie umiejętności tutaj, co wam zaraz pokażę, ona wskoczy na dwie gwiazdki. Dlatego czerwony Goter jest bardzo dobry, bo może podnosić to swoją zdolnością.
No dobra. Chłopy tutaj coś tam poszaleli, ale bez szału. Czyli tak, jeżeli ja powiedzmy użyję Estarosą tego skilla, w ten sposób nie muszę przerzucać, on się połączy w dwie gwiazdki i tak samo jeżeli na przykład użyję takim Kingiem tego, ten się połączy, super po prostu. Fajnie by wam było pokazać zdolność ostateczną, tylko nie wiem, czy w tej walce będę w stanie to zrobić. Jednak te normalne walki z bossami są dosyć łatwe. No dobra. Czyli zobaczcie, jak na przykład przesunę to, zabierze mi to co prawda ruch, ale dzięki temu mam ulepszonego skilla i możemy to zrobić w taki sposób. To jest nakładanie doty, czyli tak jakby trucizny, wiecie? I zdolność ostateczną pokażę, bo właśnie Meliodas sobie ją naładował. O ile mi jej nie zabiorą, bo są umiejętności, które mogą zabierać ten punkcik stąd. Czyli użyjemy sobie zdolności na tego tutaj, ewentualnie dobijemy, jeżeli będzie taka potrzeba. Zobaczcie w ogóle, jak chciałem powiedzieć, tutaj przekląć. Co prawda tak delikatnie, ale mimo wszystko, jak super wyglądają zdolności w tej grze. I Estarossa pięknie dobije. Oczywiście większość umiejętności jest zdubbingowanych, czyli na przykład full counter, no tylko że nie miałem okazji tego tutaj użyć. Czyli myślę, że to na ten film wstępny wystarczy. To jest taki wgląd po prostu w grę przed w ogóle jej premierą. Od tego zacznijmy. Mam nadzieję, że gra wam się spodoba, no bo mi się podoba już na wersji japońskiej. Co dopiero jak wyjdzie globalnie. Może nie będę dodawał do znajomych. Zresztą nie zależy mi tak naprawdę, co ja tutaj dostanę i tak dalej. Także może staniemy sobie na koniec koło Hawka. No i co ja mogę wam powiedzieć? Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli chcecie zobaczyć jakiś konkretny aspekt tej gry, no to piszcie w komentarzach, ja na pewno wtedy to pokażę. Jeżeli nie, no to po prostu zrobię 2-3 filmy, takie wstępne jak ten. No do zobaczenia w kolejnych moich filmach.